Siemanko, dzień doberek. Dzisiaj taki krótki filmik. W sumie co tutaj się dzieje przy tym białym Volvo, jakie prace już poczyniłem oraz jak to handlarz oszukał handlarza, czyli Mirek Mirka. <laughs> No wiecie, czasem i ja popełniam błędy. Chociaż może to nie jest błąd, bo ja kupując to auto miałem gdzieś tam z tyłu w głowy, że coś może być na rzeczy, nie tylko z ceną, ale także z tym, co tutaj zastałem. A zastałem, może od tego zaczniemy, bo to <laughs> najbardziej pewnie Was interesuje. Zastałem, zaraz Wam pokażę jedną rzecz. O, tak, rozwal sobie gimbala. Widzicie, tutaj wida leży. Diagnozowałem, co się dzieje przy tym takim właśnie odpalaniu. Trochę kilometrów tym autem zrobiłem w ciągu ostatnich dni. Zastałem taką sytuację. Teraz jest przykręcony, ale ten korek był tak dokręcony, ale tylko tak na zasadzie, że trzeba go było palcami odkręcić. I to już daje do myślenia. To daje do myślenia, że może być uszczelka pod głowicą. Lub też, jak w tych przypadkach bywa, w silnikach turbo, pęknięte tuleje. W wolnossakach nie ma tego problemu z tymi pękającymi tulejami. Nie wiem, czy to jest po prostu inny silnik, inny odlew, inne te tuleje, czy po prostu tutaj jest coś innego. Natomiast no, tutaj tuleje nie pękają. Może i by pękły, ale to naprawdę trzeba by było, nie wiem, jak przegrzać ten motor, ale to podejrzewam się, że coś innego by się stało, a nie właśnie to. I problem jest. Zmierzyłem kompresję. Na trzecim cylindrze jest znacznie słabsza niż na pozostałych. Natomiast auto ma moc, jedzie. Ja zrobiłem tym autem w ciągu ostatnich kilku dni, gdzie ja mam ten kluczyk, ciągle, ciągle po kieszeniach mnóstwo kluczyków. Zrobiłem, zaraz Wam pokażę ile, nawet dzisiaj nim jeździłem i dzisiaj właśnie też zdarzyło mi się pierwszy raz. On tak odpala z pewnym problemem i tutaj wiązałbym to z instalacją gazową i z tym, że po prostu on wpuszcza w dolot gaz. Nie jest szczelny reduktor. Zrobiłem tym autem 115 km. Jeździ się naprawdę całkiem fajnie. Spalanie no nie jest rewelacyjne. 13,8 teraz. Nie wiem, czy widzicie, czy nie widzicie. 13,8. Spada tak mi do 13, ale potem znowu się kręcę tutaj po dzielnicy i tak chodzi. I teraz chodzi ładnie. Jak powiedziałbym, Jak pszczółka. Troszkę sobie cały czas poddymia, cały czas ma takie poddymianie, natomiast płynu nie ubywa. Przynajmniej przez te 115 km nie ubyło mi, ale jednak dymi. I przy odpaleniu, jak jest tak niska temperatura, jest mocno wilgotno, to ma takie problemy dość spore. Może to się wiązać też z cewkami, ze świecami i właśnie z tym, co dzisiaj mi się przytrafiło, że odpaliłem, przejechałem, podjechałem zdać olej na PSZOK, bo tam można. Miałem dwie bańki. Pan myślał, że z warsztatu jestem, bo wiecie, był ubrany w <laughs> warsztatowe ciuchy, ale to no, mam prawo do tego, żeby oddawać zużyty olej. I auto mi już zaczęło przerywać. Nie działało na wszystkie, po prostu nie działało na wszystkie gary, nie? Tak jakby właśnie gadało na 4 albo nawet na 3. Przyjechałem, podłączyłem, tak jak widzicie, komputer leży, wida leży i nic mi nie pokazało. Jak zacząłem grzebać, to akurat się naprawiło i chodzi właśnie o tak jak teraz. Chodzi jak pszczółka, nie? Dobra, zgaszę go. Wstawiłem sobie taki brudny dywanik tutaj, żeby brudzić, bo właśnie w roboczych ciuchach jeżdżę, bo właśnie jestem między jedną robotą a drugą. Jako cieć. <laughs> Muszę naprawić termę elektryczną, to znaczy wymienić ją już któraś z kolei. Już jestem drugi raz przebrany, bo się pierwszy raz cały, cały zalałem tą wodą, nienawidzę. To jest tak zawsze wysoko zamontowane, niewygodnie się to ściąga, ręce bolą. Ja mam tak ponaciągane łapy, że to... Ale dobra, nie o tym marudzeniu, tylko o aucie. Tak to zawieszenie działa bardzo dobrze, hamulce działają bardzo dobrze, wspomaganie źle działa, w sensie ma takie jakieś skoki, jak się jedzie, to jest tak jakby sztywne i jak chce się skręcić, to jest taki opór. No nie działa to tak płynnie, tak jak być powinno. Zamówiłem drugą maglownicę. Przyszła cała zalana. Pan twierdzi, że to jest zalanie od turbo, bo to był motor z turbo, ale od polifta kupiłem, bo coś mi się wydaje, że maglownica od polifta jest inna niż od przedlifta. Bo od przedlifta mam, ale to czeka na montaż w czekoladzie. I tak czeka i czeka, już się doczekać nie może, bo tam też mi coś już od dłuższego czasu sobie podkapuje. A tutaj też jest zalane i też podkapuje. Więc to jest następna rzecz. Opony są śmietniki. Z jednej i z drugiej strony mam pęknięte tutaj ten plastik. O ten. Oraz takie o brzydkie, całe wnętrze jest całkiem fajne, natomiast o tutaj te osłony głośników są takie brzydkie.
No ale najważniejsze, nie wiadomo co z tym motorem. I teraz tak, rozbierać motor, żeby sprawdzić, czy tam na przykład zawór się nie wypalił od gazu. Bo zrobiłem test uszczelki, tak? Zrobiłem test uszczelki, zrobiłem test tym płynem. Jak zdjęcie gdzieś znajdę, to wam wrzucę. Ale płyn ma już 2 albo 3 lata. No i się niby zabarwił trochę na żółto. Ale to takie, wiecie, zabarwienie. On się powinien całkiem na zielono zabarwić. To wtedy wiadomo, że jest uszczelka. Więc ja bym chyba jednak zaczął na początek od... instalacji gazowej i zmienił ten parownik, zmienił wtryski, bo one mi się mocno nie podobają. Jest stara po prostu ta instalacja jest, nie da rady się z nią połączyć, to jest jakiś na coś. Lowato chyba. Nie lubię tych instalacji, jakoś nie mam do nich zaufania, nie lubię tych wtrysków. Program może i bym ściągnął, ale nawet nie wiem, co to za instalacja, jak ona się nazywa. Bo podchodziłem chyba do tego 2 razy i też się poddałem. Ale dzisiaj właśnie te objawy tego wypadania tego zapłonu na jednym cylindrze, tylko że to może być w ogóle niezwiązane, może to być właśnie związane z tym, że na przykład świece są do kitu, albo właśnie jedna cewka daje ciała, bo na benzynie było tak samo, nie? Więc to mój trop trochę mój gubi. Jakie rzeczy natomiast zostały zrobione? Elektryka, język polski, tak jak widzieliście, mówi już po polsku, nie ma żadnych błędów. Został błąd anteny tego ringa przy kluczyku, bo tam nie ma podświetlania <laughs> i to zgłasza. I w sumie tylko tyle. W sumie tylko tyle. Naprawiłem całe tutaj, całą wiązkę, była przerwana, po prostu była przerwana od klapy. Ona się tutaj znajduje na tym pałąku. Niestety, no, chciałbym ją wymienić w całości, bo takie, wiecie, lutowanie i tak dalej, to się po pewnym czasie zacznie, po tylu ruszaniach, no, cyna się złamie. Ja to polutowałem, mogłem to zrobić na skrętkę i wydaje mi się, że to mógłby być lepszy pomysł, ale zrobiłem to w termokurczkach i tak dalej, no ale to jednak taka, wiecie, jak tam przechodziło, nie wiem, 12 przewodów, coś takiego, to się nagle zrobiła taka buła i no troszkę mi się to nie podoba. I to jest w takim miejscu, które no jednak się rusza, jak się tą klapę otwiera i zamyka, nie? Bo to... Ja nie wiem, czy ta wiązka występuje jako zamiennik, jako... Ciągle mikrofon uderzam. Ona się tutaj znajduje, nie? A przerwana jest gdzieś o tutaj. Więc cały czas ta wiązka jakby się tutaj rusza. Wszystko w sumie wróciło.
Ale no właśnie wróciło i nie wróciło, bo działa wycieraczka, myślałem, że nie działa. Działa otwieranie klapy, centralny zamek, całe te oświetlenia. Działało przez moment radio, w sensie stację można było wybierać, ale teraz znowu nie działa. Nie wiem, czy się przerwał kabel, czy też tu jest na rzeczy coś innego, ale tego nie zgłasza. Trochę głupi jestem w tej kwestii. No i trochę jestem głupi, że to auto kupiłem. Natomiast no, mam nagrany motor. Nagrany. No, ciągle jest do kupienia, nie? Ciągle jest do kupienia. Ale wiecie, wymienić motor to nie jest jak wymienić świecę, nie? Więc chciałbym na razie zacząć od najprostszych rzeczy. I bardzo możliwe też, że ten motor też rozkręcę i sprawdzę, bo może się coś z tą kompresją poprawi, może ja coś źle robiłem. No, jedna kompresja na trzecim cylindrze była kiepska, nie? Ale to auto normalnie jeździ. No, zrobiłem 115 km. Wczoraj nawet byłem w centrum Warszawy i nie bałem się tym autem, że tak powiem, pojechać. Gdyby mi się przedwczoraj stało to, co dzisiaj mi się stało, to bym się zastanawiał, ale wczoraj na pewniaka wsiadłem w to auto, pojechałem do centrum, zostawiłem auto, zgasiłem, zapaliłem potem ponownie, przyjechałem i wszystko było ok. Ale dzisiaj coś ten, no a dzisiaj, a teraz jest znowu źle. Znaczy teraz jest znowu dobrze, a było źle. Bez sensu, nie wiem. Zostaje mi do zmiany ta maglownica. Zakupiłem ten zbiorniczek do spryskiwaczy, zakupiłem nową pompkę do spryskiwaczy, bo zamówiłem oczywiście pompkę ze spryskiwaczem, a pompka przyszła oczywiście cała rozwalona. Nie wiem, jak tego sprzedający mógł nie zauważyć. Pompka do spryskiwaczy, przypominam, że jest inna w polifcie, bo to, tam jest inna pompka i inny zbiorniczek, bo jest ciśnieniowa instalacja. Także tak. W sumie to zmienić te takie jakieś no, drobnice, no to z tym można jeździć takimi plastikami. No ale z tym motorem, no to telefon mi przerwał. Mam nadzieję, że mi baterii starczy, ale już się będziemy żegnać. Że więcej was nie zasmucam tym autem. Dopiero będę was <laughs> zasmucał albo nie, jak będziemy przy nim robić remont silnika. <laughs> No i sprawdzać. No, ponowny raz sprawdzę kompresję, ponowny raz zobaczymy. W ogóle chciałbym odłączyć gaz, w sensie zrobić pętlę na instalacji wodnej, bo może być też tak, że parownik, ten reduktor puszcza też sam w sobie płyn z układu w układ i przez to na przykład właśnie auto paruje, czy też, no właśnie, ale to tutaj, czy wtedy CO2 pojawiałoby się w zbiorniczku? To jest pytanie też. Muszę też kupić drugi płyn, świeży płyn po prostu, bo nie mam zaufania do tego płynu, który, wiecie, leżał już 3 lata i nie wiadomo, czy on teraz dobrze wskazuje, czy nie. Więc te testy przed nami no i co, obserwujcie, <laughs> co się dzieje na kanale, bo będą te testy.
No i tyle, no. Opony chcę też wymienić z przodu, bo są z 07 roku. <laughs> I są letnie, i są popękane. <laughs> Jak będzie gdzieś ślisko teraz czy coś, to pojadę jak na łyżwach. Dobra, tyle. W kontakcie, jak się Wam podobało, wiecie co zrobić. Ja Wam dziękuję za ten dzisiejszy materiał. Jeśli ktoś dotrwał, to w ogóle dotąd pewnie nie. <laughs> Trzymajcie się, cześć.